Witam Was serdecznie w dniu dzisiejszym. Odwiedzam jednostkę OSP Srokowo. Sami ludzie tutaj uśmiechnięci wokoło. To jest bardzo pozytywne. Jednostka w pobliżu jezior. Myślę, że dużo powiedzą chłopaki o historii. O, już widzimy panów tutaj. Witam serdecznie. Adrian.
Zbyszek.
Cześć.
Cześć, Piotrek.
Zbyszek, pan Zbyszek, naczelnik, prezes?
Naczelnik.
Naczelnik. Ile już lat tutaj w służbie w Ochotniczej Straży Pożarnej?
Jeździć? Jeżdżę w lutym minęło 30 lat, jak jeżdżę tutaj.
30 lat. I jak dobrze się zorientowałem, to służył pan też wcześniej jako strażak zawodowy.
Jako zawodowy.
Także tradycja zachowana, mimo że emerytura już zasłużona, tak jeszcze służba społeczeństwu w jednostce OSP.
Dokładnie. No tutaj to się ma we krwi chyba.
To już zostaje do końca życia.
To już zostaje.
I zostało też zaszczepiona pasja i taki syn.
Jaki ojciec, taki syn.
To jest piękne właśnie.
11 lat ochotniczej.
Wiecie co, tak patrzę i widzę pięknego Stara 200.
Aha.
Rzadko już spotykany samochód.
Perełka.
Perełka. Może byśmy zobaczyli go we wnętrzu. Może coś możecie o nim powiedzieć ciekawego w trakcie.
Rocznik 8,5.
8,5.
W 99 bodajże karosowany w Kielcach. Początkowo jako GBM.
Mhm.
Obecnie jest GBA 2,7 łamane przez 2.
Po karosacji została wstawiona fotopompa.
Po karosacji, tak. Służy nam teraz od czasu, gdy jest nowy tutaj ścigacz.
Manik. <laughs>
Ten służy bardziej tak, jest taką wersją pomocniczą.
Mhm.
Dowieźć sprzęt, dowieźć wodę, dowieźć ludzi.
Do tego służy.
Zrobić zasilanie. Takie troszeczkę wsparcie.
Wsparcie, wsparcie. A jestem ciekawy, bo na pewno w tym drugim boksie, w miejscu teraz Mana, stał jakiś inny samochód. Co tutaj było?
Tu gdzie man, tu stał GBA 2,5 na 16.
2,5.
Star 2, 4, 4.
244.
Tak.
A rocznik pamiętacie jeszcze?
78 albo 9.
Oho, to też kawałek historii. I co się z nim dzieje teraz?
Teraz? Teraz na terenie powiatu węgorzewskiego odśnieża drogi.
O! <laughs> Odśnieżarka. Czyli nie przeszedł na zasłużoną <laughs> strażacką emeryturę.
Drugie życie. Drugie życie.
Drugie życie. To dobrze. Oj, zobaczcie. Karosacji chyba dokonał Mototrack, jak ja tak myślę po tej naklejce.
Tak. Tak.
Czyli firma już też chwilę lat jest na polskim rynku. Wejdźmy do środka. Ja może wejdę od tyłu. Pokażę, jak to wygląda. O, aparaty powietrzne. To mnie zaskoczyło, powiem wam. Nie spodziewałem się, że będzie miejsce na to w wozie.
Noszaki z aparatami powietrznymi mamy. Tutaj pięknie zabudowana chyba skrzynia, jak się dobrze orientuję.
Silnik.
Silnik, tam w tym miejscu <laughs> silnik. Zobaczcie. To już jest czysta, czysta historia. I za niedługo takie pojazdy to będzie absolutna, absolutna rzadkość. Więc macie okazję zobaczyć, jak wyglądało dawniej pożarnictwo. Oczywiście, wiecie, w tamtych czasach
Nie, to już jest lepsze wydanie.
to już jest lepsze.
Bo dopóki mana nie było, to ten był rarytasik.
No właśnie, właśnie nawiązuję do tego, że w dawnych czasach taki samochód to złoto.
To był w sumie pierwszy wyjazdowy, nie?
To był. Tak, to był rarytasik.
Z historii zapytam, jakieś takie samochody w pana komendzie, gdzie pan służył wcześniej, najstarsze, jakie pan pamięta, co tam było w JRG?
JRG najstarszy? No Jelcz 005.
O, to też już niespotykane auto.
6x32 ciężki. On jeszcze chyba w Kętrzynie stoi tam, taki mają.
Ale to tam na drugich boksach, tam nie?
Tak?
Tak, oni mają tam z tyłu takie, no kiedyś to nazywaliśmy Rudero, nie?
Mhm.
I tam w tych garażach mają postawionego chyba, oni go tam chyba nigdzie nie oddali. I mieli GBA na 2,5 na 16 też, na starze 244.
Na 244.
I tamten star akurat był, no sam osobiście nim byłem na powodzi w 97.
O, to słynna powódź. A w jakich rejonach pan wtedy działał?
Oj, Opole, za Opolem gmina Cisek.
No to kawałek drogi.
No kawałek, kawałek.
Jest, jest. No powódź jest bardzo pamiętna. Myślę, że część widzów pamięta, a część być może nie, ale była to chyba jedna z największych powodzi, jakie...
Oj, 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 tam się działo, tam się działo.
Zobaczmy też skrytki tego samochodu. Jakby można było odsunąć. Deska jest. Filarki, są łączniki wężowe, jest R1. Także zobaczcie. Niepozorny samochód, a ciekawy sprzęt ma jako samochód wsparcia.
No jako pomocniczy to i tak ma.
Bardzo dobrze właśnie.
Nie jest to, że jest bez sprzętu, nie?
Tak. I zobaczcie. Będzie fajnie, fajnie pokazany kontrast. Może zrobimy tutaj taką szybką przebitkę na autopompę. Autopompa z tamtych czasów i pokażemy też za chwilę autopompę z już z czasów Mana, jak już przyszedł MAN. Zobaczycie, jak wielki postęp jest, jeżeli chodzi o panel sterowania, czy też wizualny wygląd autopompy. Chociaż jeżeli chodzi o niezawodność, to pewnie nie było z tym większych problemów.
Ja ogólnie jestem zwolennikiem prostoty.
Prostoty. Minimum elektroniki, maksimum mechaniki.
Ma być dokładnie, dokładnie, co się przekręci, co się przesunie i się włączy,
To jest pewne.
to jest pewne. A nie, że te kabelek gdzieś tam, czy się zaś nie dzieje, czy końcóweczka gdzieś tam coś tego już nie łączy
Czy przy wysokim, przy jakimś mrozie
Mhm.
i automatycznie
wody nie dostanie, tak?
Też może złapać.
samochodzik sobie stoi tylko jako pomieszczenie do Ewentualnego ogrzania się strażaka zimą.
No tak, no bo jeżeli nie ma z niego pożytku, no to amen.
Amen. To jest adoptowane szybkie natarcie ze Stara 244 GBA 2,5 na 16.
<laughs> Aha. Aha. Czyli pewnie z tego poprzednika, o którym rozmawialiśmy, czy akurat
To chyba
Bliźniaka.
bliźniaka?
Bliźniaka z sąsiedniej OSP.
Rozumiem.
z Igławki, nie? To
Z Igławki, tak.
Pozdrawiamy OSP i Igławkę przy okazji. Zobaczmy tutaj jeszcze dodatkowe odcinki węża. Jest agregat prądotwórczy, jest obuwie do działań jakichś powodziowych, wodery. Także no wszystko, co jest potrzebne, jest. Wody ile tu jest? 2,5?
2,5.
2,5 tysiąca. A czy byłaby możliwość włączenia sygnałów tych niebieskich i dźwiękowych, żebyśmy ten kawałek jeszcze historii pokazali?
Sygnały to ma takie no, w miarę nowoczesne.
Tak. W miarę nowoczesne. No zobaczcie. Piękny dźwięk. To zobaczmy teraz Mana, jak wygląda. MAN 2009.
Dziewiąty.
Ciekawa historia z nim się wiąże, bo z tego co wiem został sprowadzony Sylwestra, tak?
Tak, odebrany był w godzinach popołudniowych 31 grudnia 2009 roku. Z Kielc u Stolarczyka.
Z firmy Stolarczyka.
Firma Stolarczyk.
I na miejscu zdążył być na północ, na
No nie, nie zdążył być. Spóźnił się godzinę 40.
godzinę, czyli fajerwerki gdzieś po drodze <laughs> w Pieckach go spotkały.
W Pieckach. W Pieckach.
Zobaczcie, to są właśnie numery operacyjne samochodu. Są malowane lub naklejane na boku, na dachu pojazdu. Pozwalają na zidentyfikowanie samochodu, z której jednostki przyjechał i do czego służy. Możecie się zastanawiać, po co te numery są namalowane na dachu. One służą do tego, że część akcji jest zarządzana jakby z powietrza, czyli przy użyciu na przykład śmigłowca czy też drona i dzięki temu wiemy, czyj to jest pojazd, z jakiej jednostki, do czego służy. Bardzo łatwo jest go zidentyfikować. Jak wam wspominałem o numerach operacyjnych na dachu, to właśnie tak one wyglądają. A tutaj zobaczcie, przebitka na Star 200 z góry. Jak już jesteśmy w miarę wysoko, to przy okazji pokażę wam to oto urządzenie, czyli syrenę alarmową. Praktycznie większość jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych w kraju posiada taką syrenę. Jest ona uruchamiana najczęściej zdalnie i służy do zaalarmowania strażaków o zaistniałym zagrożeniu. Wtedy oni zbierają się do remizy, do strażnicy, odbierają zgłoszenie i wyjeżdżają do akcji. A jak rozmawialiśmy przed chwilą o drabinie, tak teraz zobaczcie już nowy typ Drabiny zamontowany na tym samochodzie GBA 2,5 przez, zdaje się, 16 MAN. Zobaczmy też wnętrze tutaj, żeby pokazać, jak to wygląda, jak to z duchem czasu się wszystko zmienia. Standardowe wnętrze Manika TGM, skrzynia manualna. Zobaczcie, na wyposażeniu ciekawe hełmy.
To są dwa takie.
Idealne do ratownictwa technicznego albo wysokościowego. Bardzo fajne. No i cóż, standardowe wyposażenie.
Tutaj w zasadzie ubiór kierowcy jest, no bo kierowca wiadomo, on nie ma czasu się ubrać na dzień dobry.
Zgadza się.
No to wozi swoje na haczyku. Reszta ratowników mają szapki,
Wszystko w remizie czeka, gotowe, przygotowane.
tam się ubierają i wsiadają już gotowi do akcji.
Chyba będzie nas oglądać tutaj ze Srokowa czy z okolic i byłaby zainteresowana wstąpieniem w szeregi Ochotniczej Straży Pożarnej, to na pewno jest mile widziane.
Nie ma problemu.
Jak najbardziej.
Zapraszamy.
Poprowadzą panowie.
Zapraszamy.
To dobrze, bo...
Zapraszamy, bo kadry topnieją.
Dobrze, przejdźmy teraz może, zobaczmy też sprzęt.
Tutaj z tych wyposażenia jeszcze tutaj, no to mamy defibrylator, kamerka,
Mhm. Defibrylator widzę. Kamera termowizyjna w środku.
termo, tak.
Pewnie dość nowy nabytek, tak myślę.
No, jeden z najnowszych.
O, no, o.
Proszę bardzo.
O, Flirka dwójka. Kamerka bardzo dobrze mi jest znana. Teraz osobiście testuję K1. Też jest ciekawa. Oczywiście trzeba wiedzieć, do jakich zastosowań te kamery można wykorzystać, ale ogólnie rzecz biorąc, jako kamera budżetowa jest fajna.
Znaczy nie jest to jakaś kamera wyczynowa, ale myślę, że do naszych potrzeb,
Tak. Do naszych zastosowań tak.
no pewny jestem, że nie zaszkodzi.
No to jest świetna sprawa, czyli bardzo, bardzo też przy okazji podziękujemy tu
To się ceni. Tak, no serdecznie, serdecznie dziękujemy za każdy odbiór.
osobom, tak, i mieszkańcom, i tak, no bo dzięki temu ta jakość ochrony przeciwpożarowej wzrasta.
Starostwu, tak, jak najbardziej. I pomysłodawcom projektu.
Wzrosła i to znacznie.
Zgadza się, zgadza się.
Powiem panu, że mam takie doświadczenia z Wiedeńską Strażą Pożarną, nie tak dawno odwiedzałem tam strażaków i oni już wypracowali rozwiązania na takim poziomie, że mają dedykowane skrytki do konkretnego sprzętu i zunifikowane to jest. Czyli samochody pożarnicze danego typu we Wiedniu mają w tym samym miejscu ten konkretny, ten sam sprzęt.
No a u nas ta epoka już minęła.
Tak, z tym się...
Niestety, ja ubolewam.
Minęła, minęła, ja pamiętam ten czas, bo na przykład Jelcz 004 i Jelcz 005
<laughs>
To były standardy, praktycznie rozmieszczenie nie różniło się, kętrzyńskie rozmieszczenie sprzętu nie różniło się od rozmieszczenia sprzętu w Bielsku Białej.
No właśnie, i to było świetne. Ja nie mówię, że każdy sprzęt, bo teraz doszło dużo specjalistycznego sprzętu, ale na pewno są typowe sprzęty, które się znajdują na każdym samochodzie i są jakby obowiązkowe, więc mogłyby się znajdować w tych samych lub bardzo podobnych miejscach.
Ale ten podstawowy powinien być.
To by naprawdę ułatwiło działania. Zwłaszcza jak ktoś jest aktywnym strażakiem i nie działa tylko w jednej jednostce, bo takich ludzi znam sporo. Czyli tutaj mamy R1, mamy pilarki, mamy odcinki węża, już nowy typ szybkiego natarcia. Sprzęt burzący.
Ale to jest ręczny.
Ręczny,
A, ręczny.
Ręczny. Zwijadło.
Faktycznie
Nie stać było na... Już zabrakło na zwijadło elektryczne.
w tamtym okresie na... Tak. No i zobaczcie, tak wygląda autopompa samochodu z 2009 roku, czyli już jakby nie było 11-letniego, ale ewidentnie widać postęp, jeżeli chodzi o konstrukcję. Tu mamy, jakbyśmy się przyjrzeli.
Elektrozawory praktycznie są tylko na spryskiwacze. Na te z przodu.
Tak.
zraszacze.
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 A reszta jest wszystko manualna.
A resztę czego się nie odkręci, czego się nie przesunie, to się nie włączy.
No i bardzo dobrze. Widzę też sprzęt ratownictwa wodnego. Z racji tego, że jesteśmy bardzo blisko jeziora, tutaj najbliższe nasze jezioro to jest...
W okolicy 10 kilometrów to mamy tutaj takie jezioro Sileckie,
Rydzówka, potem Mamry.
Mhm.
Rydzówka, no i Mamry.
I Mamryn, dokładnie. I z tego co wiem, łódka też jest na wyposażeniu i później pokażemy.
Tak, tak.
Okej, dobra, to zobaczmy jeszcze te pozostałe skrytki. Hydraulika weberowska, linki asekuracyjne. Mamy tutaj pompę szlamową, mamy wentylator do oddymiania, aparaty powietrzne. Pewnie też chyba agregat tam się ukrywa.
Tak, tak, tak.
No i Niagara, dość widzę w dobrym stanie. Jedynka, pierwsza wersja, ale na tamtym samochodzie właśnie.
A to już jest nowsza, starsza na tamtym samochodzie.
Czyli pompa pływająca. Można, kiedyś pokażemy zastosowanie w innym odcinku, jak taka pompa się sprawuje. Ją się kładzie na wodzie i ona się unosi. To jest bardzo fajna pompa. To może jeszcze rzucimy okiem na warsztat, na garaż, żeby pokazać widzom, że straż pożarna to nie tylko samochody, bo też no, troszeczkę trzeba zadbać o ten sprzęt. I widzę, że u was jest, oj, praleczka, bardzo ładnie, przykład profilaktyki zdrowotnej. Zobaczcie, tu jest sporo sprzętu, który jest konieczny do tego, żeby utrzymać te samochody w sprawności, czystości. Mamy tutaj też pompę Tohatsu. Słyszałem też, że nie tak dawno mieliście bardzo duży pożar w Kętrzynie, tak, kamienicy Karolewo.
Obok Kętrzyna w Karolewie.
I co tam się działo, ogólnie rzecz biorąc?
Oj, oj, wielka fajera.
Płonął zespół, taki ciąg kamieniczek.
Kompleks budynków taki. Akcja długotrwała.
Ależ to 12 godzin albo więcej i potem jeszcze po południu było dogaszanie.
O, czyli bardzo, bardzo długo.
Od nas był MAN i SK-18.
Mhm. O, czyli podnośnik.
Tak, tak, i to zrobił furorę.
Podnośnik też jest.
Bo jeszcze ten sprzęt nie ma czujników tam przeciążeniowych i tam jeszcze innych, jakie tam teraz są, nawet sam nie wiem.
Wiadomo. Mhm. Mhm.
I dał się rozstawić w miejscach czasami no, niedostępnych dla tamtego już.
Rozumiem, dla nowszego typu sprzętu.
Tak.
Mamy też warsztat, tutaj można jakieś drobne naprawy przeprowadzić, ładowarki do radiotelefonów, radiostacji, z których strażacy korzystają. Jest też prostownik, zobaczcie na ścianie, do ładowania akumulatorów
No i rozruchu
i do rozruchu właśnie, pewnie najważniejsze.
alarmowego.
I ubrania specjalne w szafkach. Widzę, że nowego typu już też się pojawiają. Jeszcze mamy drabinę, zobaczcie, jak sprytnie zagospodarowane miejsce w strażnicy. Drabina idealnie mieści się pod samochodem, więc można ją tutaj przechować. To co, może byśmy pokazali łódeczkę. Zobaczcie, ponton jednostki OSP Srokowo służy do akcji ratowniczych prowadzonych na wodzie. Praktycznie każda jednostka OSP w tych rejonach posiada jakąś łódkę, jakiś ponton. To wszystko ze względu na to, że jest tu bliskość jezior i też rejon turystyczny powoduje to, że ten sprzęt dość często jest wykorzystywany. No i oto zobaczcie, dotarliśmy do podnośnika. Przyszedł z Kętrzyna w którym roku mniej więcej?
No kurczę, będzie ze 7-8 lat?
Z 8 lat.
Albo i więcej.
Jest to już podnośnik dla nas starego typu, ale mimo wszystko jeszcze wiernie służy.
Wspaniały, no. Jego zasadniczą zaletą to jest prostota i brak tych czujników.
Mhm. No tak.
Mówię, tam gdzie jest teren niedostępny dla tamtych, ten sobie radzi.
Tak właśnie wygląda podnośnik, o którym wspominał pan prezes. 18 metrów jego zasięg pracy. Dodatkowo
No.
ma możliwość podania wody za pomocą na przykład prądownicy.
No nie wiem czemu. Dzisiaj czemu nie wróciłeś?
Zobaczcie, tutaj jest nasada, którą można doprowadzić właśnie wodę. Sprzęt wysłużony, aczkolwiek dalej, dalej bardzo użyteczny. Mimo swoich lat świetnie spełnia swoją funkcję.
No i zobaczcie, tak wygląda jednostka OSP Srokowo. Województwo warmińsko-mazurskie. Panowie pokazali wyposażenie MAN, pokazali Stara, pokazali podnośnik, łódeczkę. Także są gotowi do działań. Bardzo też zachęcają młode osoby do wstąpienia w struktury Ochotniczej Straży Pożarnej i myślę, że to jest wartościowa sprawa. Ja też podpisuję się pod tym, że myślę, że warto dołączyć do ekipy.